Jestem pewnie, jak już wiecie, wygooglaliście mnie wcześniej, superwizorem od efektów specjalnych w Alvernia Studios, czyli zajmuję się przede wszystkim compositingiem. Nie wiem, ile osób z Was wie, co to jest Alvernia Studios. Ręka do góry? Mniej więcej. No więc jadąc w kierunku Katowic są takie tak zwane kopułki RMF-u. Tam od mniej więcej półtora roku zostały zbudowane studia filmowe, które się zajmują także efektami specjalnymi. W tej chwili mamy już na koncie parę większych i parę mniejszych realizacji, w tym także filmowe. A chciałbym zadać jeszcze jedno pytanie, jeśli wolno. Kto z Was chciałby pracować w przyszłości w studiu? <laughs> Kto z Was w przyszłości chciałby pracować w studiach filmowych, robiąc efekty specjalne? A kto z Was ma taki plan, żeby zostać takim czy innym freelancerem? Mniej więcej. Czyli większość raczej chciałaby pracować w studiu filmowym, prawda? Rozumiem, że osoby, które podnosiły rękę na tak do pracy w studiu filmowym na stałe, mają już jakieś doświadczenie z pracą w większych zespołach, czy raczej nie? Na tak, do góry? Nie. Okej. To może wyjaśnimy dwie rzeczy. Jeżeli celujecie w przyszłości w bycie freelancerem, a takim w 100% freelancerem, czyli kontaktując się bezpośrednio z klientem, no to używacie takiego oprogramowania, jakie wam najbardziej podchodzi, prawda? Natomiast kiedy chcecie pracować w studiu filmowym, czyli w dużych zespołach, no to niestety to oprogramowanie jest ograniczone do takich pakietów, które umożliwiają pracę w dużych zespołach, prawda? Więc na przykład jeżeli ktoś chciałby się w przyszłości zajmować compositingiem i pracować w studiu filmowym, to raczej powinien celować w kierunku Nuke'a i Flame'a od razu, czy innych tego typu pakietów, niż na przykład w kierunku After Effects. Ja właśnie tak jak, ponieważ tutaj wszyscy prowadzili mocno techniczny wykład, więc ja pozwolę sobie na taki mniej techniczny wykład, jeżeli pozwolicie.
A może pytanie?
Tak.
Który lepszy?
Więc to jest tak. Ja jestem w ogóle człowiekiem, który zaczął używać After Effectsa w wersji 2.0. <laughs> I Więc i dociągnąłem na tym After Effectie do 2007 roku. Więc no nie da się ukryć, że bardzo długo byłem aficionado i takim raczej wolnym strzelcem, bliżej niż człowiekiem pracującym w dużych zespołach. Oczywiście później się to trochę zmieniło, ponieważ będąc superwizorem musiałem nadzorować też ludzi pracujących już na skrzynkach, czyli Flame, czy Harry, czy jakiekolwiek inne tego typu duże, dedykowane systemy. I pytanie, który jest lepszy, jest pytaniem killerem, to znaczy rzucamy tego typu pytanie na liście dyskusyjnej po to, żeby zrobić flame war, tak? Ludzie będą się rzucać wtedy wszystkimi możliwymi rzeczami. Natomiast w pracy jest tak, że jeżeli celujecie w pracę w dużych zespołach, to dużo lepiej umieć mniej, ale w bardzo zaawansowanym pakiecie, natomiast nic to nie da nam w pracy, jeżeli zgłosicie się nawet z dużymi umiejętnościami w takim pakiecie jak After Effects. I mówię to ze smutkiem, ze względu na to, że sam jestem miłośnikiem takich mocno guerrilla metod, więc była taka fajna książka Guerrilla in 3D, nie wiem, czy kojarzycie, to właśnie na temat tego, jak robić efekty, które wyglądają prawie jak Lucasa, tylko przy pomocy dwóch pecetów i jednego monitora. Stąd Flame, stąd Nuke. Nawet lepiej nie za dużo umieć na początku, próbować startować do pracy w tego typu dużych firmach, niż mieć nawet średnio dobry showreel, ale wykonany przy pomocy pakietów, które powodują, że później nie ma kompatybilności pomiędzy poszczególnymi ludźmi, którzy pracują nad kolejnymi ujęciami. No, krótko mówiąc, to często coś tam wypada i wtedy ktoś musi poprawić po tobie pracę. Praca w After Effectie wykonana własnoręcznie jest niemożliwa do poprawienia przez człowieka drugiego, o czym wszyscy wiemy, ponieważ nie ma takiej możliwości, żeby zrozumieć, co ten człowiek wykonał w After Effectie, ponieważ ten program po prostu jest totalnie nieprzeźroczysty dla drugiego człowieka, który nie wie, co tam było wykonane, tak? I teraz co do samych programów i jakości ich działań, no to rzeczywiście, jeżeli takie jest pytanie, no to jakość tego produktu, który wychodzi z Nuke'a czy wychodzi z Flame'a, jest Przy dużych, obecnie funkcjonujących rozdzielczościach jest dużo lepsza niż to, co oferuje After Effects, dopóki nie pojawi się wreszcie jakaś prawdziwa wersja 64-bitowa. Przyznaję, że 2 czy 3 lata temu moim pomysłem i marzeniem było to, żeby właśnie używać After Effecta w dużej aplikacji, łącznie z możliwością renderingu w render farmach itd., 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 itd. Wszystko to niestety spełzło na niczym, ponieważ firma Adobe, jak wiadomo, ma specyficzne podejście do klientów, nawet dużych. Praktycznie do każdego klienta ma dość fatalne podejście, prawda? Mam nadzieję, że nie ma przedstawicieli firmy Adobe nareszcie tutaj. Cóż, sytuacja jest taka, że bardzo chętnie pokazałbym Wam ileś tam naście różnych ujęć, nad którymi ostatnimi czasy pracowałem i które udało nam się zrealizować obecnie. Niestety mam podpisane dziesiątki umów typu